Siema, siema, 2 listopada. Dzisiaj oto taki nabytek, taki zakup zrobiłem. Taki barakowóz, to jest izoterma, nawet jest agregat z tyłu, ale pewnie to wszystko nie działa. Nie jest w najlepszym stanie sama buda. Widać rdzę przeżarte to, ale nie to jest najważniejsze. Myślę, że na budowę jako magazyn to zda egzamin, ale jestem zadowolony z innego powodu, że jest bardzo solidna rama. Nie widać tam, że jakiś tam ognik specjalnie rdzy. To jest co najmniej ceownik piąteczka. Może się uda jakieś tam zrobić. Widać to konstrukcję bardzo dobrze. Tam jest jeszcze wzmacniane. Ośka. Widać, że też jest jeszcze wszystko solidnie. Nie jest to jakoś tam przeżarte. Widać, że jeszcze solidnie. Trzeba troszkę by było podczyścić, to zabezpieczyć. No i po zakończonej budowie, a może i wcześniej, jak mi się uda, chciałbym tą budę odciąć i zdjąć, postawić ją z przeznaczeniem, powiedzmy, na jakiś graciarnię, przysłowiowy kurnik, a na tej podstawie, na tej ramie zbudować autentyczny wóz drzymały, żeby tam była mini łazienka jakaś. Chodzi mi głównie o toaletę, żeby w tym dało się mieszkać, coś w stylu przyczepy kampingowej. Widać, powietrza w oponach jest, to są dętkowe koła, także nie będzie problemu, żeby dętkę ewentualnie wymienić, ale jak na razie jest powietrze. Z tyłu jest o ten agregat, co wspomniałem, ale to pewnie nie działa, bo to miała być chłodnia. O, tu jest agregat, ale może coś z tego się wykorzysta albo jakoś tam się sprzeda. Wątpię, żeby to działało. W środku są półki, bo to posłużyło pewnie jako magazyn, bo to stało przy cmentarzu. Są półki. Widać ziemia na podłodze. W środku wygląda to wszystko fajnie. Regały może nie są jakoś tam rewelacyjne, ale na te moją graty to wystarczą. Są przykręcone do ściany. Ściany są wyłożone, co ciekawe, blachą aluminiową. Sufit. Chyba też to jest blacha aluminiowa, na razie nie widzę, albo ocynk. Trudno powiedzieć, ale to jest na pewno aluminium. Drzwi o ściany, jak widać, dosyć grube, około 20 cm. Nie wiem, czym to wypełnione. Tu jest laminat. Drzwi też ta sama grubość. Nie wiem, co tam jest w środku, ale jako to służyło jako chłodnia, to jeszcze nie tak dawno facet mówi, że to było wynajmowane na chłodnie, na wesela. Tu jest ten agregat jeszcze w środku, ale to trzeba będzie wyrzucić.
W środku jest jakieś 2 na 3 metry, 6 metrów kwadratowych niecałe. Także taki magazynek będzie fajny. A tak jak mówię, regały się da wykorzystać jeszcze na coś. Na słoiki powiedzmy. Też nie tak w złym stanie. Także nie powiem, ile za to zapłaciłem, ale powiem tylko tyle, że taka rama z taką ośką to jest wydatek około 2000, jak patrzyłem, używana. Także zadowolony jestem z tego zakupu, choćby z tego powodu, że tą ramę wykorzystam. Mam nadzieję, że ten wóz drzymały to nie będzie moje jakieś marzenie nie do spełnienia. Potrzeby by był jakiś miesiąc czasu, żeby to zrobić. Chciałem tutaj zamontować też oczywiście na nowej nadbudowie panele fotowoltaiczne, baterie. No i jak wspomniałem wcześniej, żeby tam była jakaś łazienka. Jakby ktoś potrzebował jakiejś samotni z gości, to będzie można odstawić gdzieś dalej pod las. Myślę, że to jest do wykonania. Że będzie niezależnie energetycznie. Także taki off-grid, poza światem, castaway, jakoś tak to się chyba mówi. Nie wiem, nie znam angielskiego, ale mi się kojarzy z filmem, tylko znam angielskiego, nigdy się nie uczyłem, tylko z filmów, z piosenek. Także goodbye.